Cześć, z tej strony Mateusz dzisiaj. Już raz mówiłem, nie wiem, czy mnie pamiętacie. A wczoraj mówił mój przyjaciel Janek, jak już dokładnie wiecie. I zgodnie z jego zapowiedzią, dzisiaj jest temat Jezus, a Dawid. W ogóle skąd takie połączenie? Czemu w ogóle łączymy te dwie osoby? Ponieważ Dawid po prostu w każdym aspekcie jest zapowiedzią Jezusa. Tego, co miało być objawione w Jezusie. I często właśnie jest tak, że w Starym Testamencie jakieś osoby czy jakieś wydarzenia konkretne zapowiadają coś, co miało nastąpić w przyszłości właśnie w Nowym Testamencie. I po prostu Dawid jest idealnym odzwierciedleniem i zapowiedzią samego Jezusa, ponieważ już od samego początku można zauważyć, że zarówno Dawid, jak i Jezus pochodzili z Betlejem. Dawid, syn Jessego, urodził się w Betlejem i pochodził z Betlejem. I tak samo Jezus, jak wiecie, też się narodził w Betlejem. I dalej, tak samo Dawid, jak i Jezus są uważani za pasterzy. Dawid, jako młody chłopak, był po prostu pasterzem, a Jezus jest uznawany za naszego najlepszego pasterza. Jak to świetnie jest w Psalmie 23 napisane, że Pan jest naszym pasterzem. I po prostu to, że Dawid był pasterzem owiec, zapowiadało to, że Jezus będzie naszym pasterzem. I Jezus sam o sobie mówi, że jest pasterzem i często w różnych przypowieściach przytacza właśnie obraz pasterza i owiec. Tego po prostu Dawid był zapowiedzią w tym przypadku tego, że Jezus będzie naszym pasterzem. I tak samo Dawid, jak i Jezus są królami. Dawid był królem Izraela i tak samo Jezus jest naszym królem, po prostu naszym najlepszym, największym królem, od którego po prostu nie ma innego, nie ma większego, nie ma lepszego. Po prostu On jest naszym wodzem, naszym Bogiem. I dalej, jakby Dawid dostał różne obietnice, które się dotyczyły Jezusa. Dawid na przykład dostał obietnicę, że właśnie z jego potomstwa wzbudzi Mesjasza, właśnie Jezusa. I Bóg też Dawidowi przepowiedział, że po prostu jego królowaniu nie będzie końca, że jego królestwo będzie trwało wiecznie. I po prostu przez to, że Jezus przyszedł i króluje, Bóg spełnił tą obietnicę, którą dał Dawidowi. Przez ten adwent właśnie śledziliśmy historię Dawida, to co Dawid przeżywał, jego historię życia, po to, żeby przez ten adwent was przyprowadzić właśnie do postaci Jezusa. Bo Dawid wskazuje swoją osobą na postać Jezusa i właśnie dlatego w tym adwencie skupiliśmy się na Dawidzie, żeby przez Dawida przejść właśnie do Jezusa i podejść właśnie do Jezusa, skupić się na Jezusie i po prostu poznać bliżej osobę Jezusa. Dlatego naprawdę cieszę się, że byliście z nami przez ten cały okres Adwentu, że słuchaliście naszych nagrań i mam nadzieję, że naprawdę doświadczyliście czegoś, że wzięliście coś z tego dla siebie i że naprawdę teraz skupicie się na Jezusie, że Jemu poświęcicie czas, Jemu oddacie swoje życie, ponieważ naprawdę warto. I taki był właśnie nasz cel, żeby przez osobę Dawida przyprowadzić was do Jezusa, żebyście mogli Jezusa poznać i po prostu Jezusowi oddać swoje życie. Czego wam naprawdę życzę i chciałbym, żeby w te święta naprawdę Jezus zakrólował w waszym życiu. Dzięki za wysłuchanie.